Witaj! Z wideoporadnika dowiesz się, jak założyć konto, jak skonfigurować konto, czyli zweryfikować swój adres, dodać konto bankowe oraz kartę kredytową. Zapoznasz się również z możliwościami karty oferowanej przez Skrill, a także poznasz odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Z menu wybieramy polską wersję. Następnie do wyboru mamy dwa rodzaje kont, dla klientów lub dla firm. Następnie wybieramy kraj zamieszkania oraz język domyślny i klikamy w przycisk Rejestracja. Następnym krokiem będzie wypełnienie formularza danymi osobowymi. Należy pamiętać, że podane dane powinny być prawdziwe. Jest to niezbędne do prawidłowego działania konta. Po wypełnieniu wymaganych pól zapoznaj się z regulaminem oraz polityką prywatności. Jeżeli akceptujesz warunki, kliknij w Zatwierdź i utwórz konto. Kolejnym krokiem będzie weryfikacja adresu zamieszkania. W tym celu w zakładce Moje konto kliknij w link Zweryfikuj znajdujący się w rubryce odpowiadającej za adres. Sprawdź, czy podane dane są prawdziwe. Jeżeli wszystko się zgadza, kliknij w Proszę o wysłanie listu. W ciągu 14 dni roboczych otrzymasz list z sześciocyfrowym kodem aktywacyjnym, który należy wpisać w rubryce weryfikacji adresu. Kolejnym krokiem będzie dodanie konta bankowego. W profilu użytkownika kliknij w link Dodaj znajdujący się w rubryce Lista kont bankowych. Następnie wybierz kraj oraz wpisz numer rozliczeniowy banku. Jeżeli nie znasz numeru rozliczeniowego Twojego banku, zajrzyj na bloga Formy płatności. Z listy wybieramy swój bank, a następnie wpisujemy numer konta bankowego. Jeżeli operacja przebiegła prawidłowo, konto zostanie dodane do naszego profilu. Kolejnym krokiem będzie dodanie karty kredytowej. Klikamy w link Dodaj w rubryce z listą kart kredytowych. Wybieramy typ karty, numer karty, następnie datę jej ważności.
Wpisujemy trzycyfrowy kod CVC2 lub CVV2 znajdujący się na odwrocie karty. Następnie musimy zdeklarować cel wpłaty oraz poświadczyć, że jesteśmy właścicielami karty i upoważnić jednocześnie serwis do pobrania niewielkiej kwoty w celu weryfikacji danych. Kwota pobrana z naszej karty zostanie wpłacona na nasze konto Skrill. Na wyciągu z naszej karty kredytowej należy odczytać, jaką sumę pobrano i wpisać jej wartość w polu Zweryfikuj kartę kredytową. Warto wspomnieć o nowym rozwiązaniu, jakie proponuje nam Skrill. Jest to karta typu Prepaid Mastercard. Klikamy w zakładkę Moja karta. Znajdziemy tutaj dokładny opis możliwości, jakie będą dla nas dostępne po otrzymaniu karty. Ogólnie rzecz biorąc, karta Moneybookers jest tym samym co karta kredytowa dla zwykłego konta w banku. Posiadając środki na koncie Skrill, możemy nimi płacić za zakupy lub wypłacać pieniądze w bankomatach na całym świecie. W celu uzyskania karty należy wysłać skany dokumentów potwierdzających naszą tożsamość oraz adres zamieszkania, a następnie wypełnić wniosek. Na koniec postaram się odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania. Za założenie konta są jakieś opłaty? Założenie konta jest całkowicie darmowe. Opłaty pobierane są tylko przy niektórych transakcjach związanych z wypłatami pieniędzy lub zmianą walut. Szczegółowe informacje na temat opłat znajdziecie na blogu Formy płatności. Czy trzeba być pełnoletnim, aby korzystać z konta? Zgodnie z regulaminem trzeba mieć ukończone 18 lat. Czy żeby korzystać z konta, muszę powiązać je z kartą kredytową? Powiązanie konta z kartą kredytową nie jest konieczne. Jest to tylko jedna z kilku możliwości zasilenia konta Skrill. Można to zrobić jeszcze poprzez konto bankowe lub przelew od innego użytkownika. Jeżeli nie posiadam konta bankowego, mogę korzystać z tego konta? Oczywiście. Tak jak w przypadku karty kredytowej jest to kolejna opcja zasilenia konta, a w przypadku gdy chcemy wypłacić pieniądze z konta Skrill, możemy to zrobić za pomocą karty Prepaid Moneybookers. Zapraszam do odwiedzenia bloga www.formypłatności.blogspot.com.